Siemano ekipa, witam was serdecznie po tym całym upale ponad 20-stopniowym nastał wreszcie czas, kiedy spadł deszcz. W końcu, kurde, nie ma 20 stopni, jest 10 stopni, co najwyżej musiałem założyć na siebie grubszą bluzę znowu, plus ocieplacz, który już był, kurde, obecny parokrotnie na kanale, ale my tutaj nie o pogodzie, my tutaj o czymś znacznie dziwniejszym i ej, Red Bull, czy ciebie znowu, kurde, aby nie poniosło? W sensie, moje liki okazały się prawdziwe. Ta strona, z której brałem posta na temat prawdopodobnych smaków Red Bulla Summer i Winter Edition, okazała się prawdziwa. I mamy tutaj Red Bull. A co to takie duże, kur... Mamy tutaj Red Bulla o smaku kuruby i kwiatu dzikiego bzu w 355 ml puszce. What? Ale jedyne takie puszki, jakie kiedykolwiek widziałem, nie, to one miały nawet prawie pół litra. Nie wiem po co, nie wiem dlaczego, ej! Ale już sam smak kuruba i kwiat dzikiego bzu. Z całej tej dwójki znam tylko kwiat dzikiego bzu, bo jak zawsze przed jesienią, czy nawet po jesieni, czy nawet w trakcie, jedziemy z mamą, żeby zbierać kwiaty dzikiego bzu. Jakby ktoś nie wiedział, to to tak wygląda. Chyba tylko miastowe mogą nie znać, jak wygląda kwiat dzikiego bzu, ty wsiarzu pierdzielony. W ogóle powinienem to troszeczkę na górę dać. O! Pięknie. Muszę w końcu ten statyw sobie kupić, ja pierdu. Ale kuruba! Co to kurde jest kuruba? Z tego, co dają mi researche, kuruba to jest kolejna męczennica, czyli do tej rodziny należy, wiecie, marakuja, kumkwat i coś takiego. W ogóle kumkwat dlatego wymieniłem, bo kurde, on tam był obok właśnie kuruby i przez moment myślałem, że kuruba to tak naprawdę kumkwat, ale nie. To są dwa inne owoce, ale chyba podobnej grupie, czyli w tych męczennicach. No i kuruba wygląda tak, czyli to jest takie połączenie właśnie marakui z bananem. W ogóle nazywają to bananową marakują. I co jeszcze lepsze, któraś tam strona, na której sprawdzałem smak, pokazuje, że kuruba może mieć smak banana z cytrusami i z marakują, więc ja bym był bardziej sceptycznie nastawiony, że będziemy tutaj mieli kolejne pół na pół, ale Okaże się to przy okazji testu smaku. Jeżeli śledzicie moje social media, no może nie social media, ale jeżeli jesteście na Discordzie u Cuba, to wtedy wiecie, że miałem już jedną puszkę, to miał być już temat zamknięty ten Red Bull, ale niestety moja mama przy okazji przenoszenia mi rzeczy, bo wtedy byłem coś tam poza domem i ona chciała mi przenieść te wszelkiego rodzaju nowości energetyczne do pokoju i tak dalej, i tak dalej. No niestety upadł jej ferelnie akurat ten Red Bull. I ja bym jeszcze to wybaczył, ale niestety pękł. Zrobiła się dziura. Chyba nawet gdzieś tutaj mógłbym przynieść tę puszkę, pokazać i no cóż, no wypadki się zdarzają oczywiście. Ja jak to ja byłem kurde w tym wstrząśnięty i oczywiście musiałem jeszcze podciągnąć mamę do sprawiedliwości i kupiła mi kolejnego tego Red Bulla, kiedy normalnie nie wchodzi do żabek, ale bardzo by chciała, żeby u nas w mieście w końcu była żabka, bo bardzo jej się podoba ten sklep, ale deweloperzy nie chcą kurde u nas nic otwierać. No i mam to. Puszka to jest taki kolor przypominający... Tak patrzę na te Red Bulle, to chyba ten Red Bull Summer Edition o smaku owocu kaktusowego. To jest bardzo podobny design. Mógłbym go w sumie zdjąć, ale nie. Ja chcę kurde mieć to centralnie z głowy i już nie roztrząsać tematu tej ferelnej puszki. Jako że mamy 355 ml, to odstępstwo od kofeiny nie ma. To jest standardowe 32 mg na 100, czyli w całej puszce to będzie naprawdę katorga to obliczyć. Na szybko to obliczę. Możliwe nawet, że obliczę te... O, dobra. Obliczę jeszcze wartości odżywcze i zaraz wracam. Bezecnie przeklinam Red Bulla. To jest specjalnie wszystko zrobione, żebym tylko kurde musiał rozkładać te filmiki na czynniki pierwsze. Kurde bele, 355, nie mogli dać 350, nie mogli dać kurde w starej puszce 250. Ludzie! To ma być tak kozacki smak, że musieli to dać w 355? Czy o co chodzi? W sensie wiem, że kwiat czarnego bzu to jest jeden z naprawdę lepszych do picia, na przykład przy przypadku nalewki, czy nawet samego soku. Kwiat. Ale ej, Ja nie wiem, jak na przykład smakuje kuruba. A, teraz się wzięło tak. Statyw. Kurde, potrzebny od zaraz. Ale nie wiem, jak ona smakuje. Może smakuje centralnie źle, że no, nie będę jakkolwiek mógł tego pić i dlaczego oni to zrobili w 355. Może to jakoś miało się wyróżniać. Jestem ciekaw, jak to będzie naprawdę z tą Winter Edition. Przypominam, predykcje są takie, że to będzie smak mroźnych miśków, po prostu żelek miśków o smaku lodowym. Więc kurde, no to jest z jednej strony ciekawy smak, ale z drugiej to jest kurde takie no, żelkowy smak. Kurde, kolejny trend będzie zrobiony przez Red Bulla, bo wiecie, te cukierkowe smaki, jedynym brandem, jaki pokusił się o to, był oczywiście Tiger przy okazji Marshmallow, przy okazji Bubblegum czy Hippie Candy. No i im to wyszło, ale jakby Red Bull zaczął robić, no to ja nie wiem, kurde. No będzie ciekawie, to na pewno przy okazji edycji zimowej. Ja jestem ciekaw, czy zrobią jeszcze jesienną. To by były jaja. Ale dobra, my tutaj pierdzielimy od rzeczy. Przejdźmy do składu wartości odżywczych. Woda, sacharoza, glukoza, kwas, kwas cytrynowy, dwutlenek węgla, tauryna, regulator kwasowości, cytryniany sodu, kofeina, witaminy, niacyna, kwas pantotenowy, B6, B12, aromaty, barwniki, karmel, ryboflawiny. Wartości odżywcze, tu już sobie to przybliżę. I wracając jeszcze do kofeiny, to ma 107,2 mg w sobie, jeżeli wierzyć by moim obliczeniom. Jeżeli jest inaczej, to oczywiście dawajcie znać w komentarzach. A tak mamy jeszcze 150,75 kilokalorii, żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych. Dopiero wstałem, więc jeszcze ponadnaturalnie plącze mi się język. A ja mam te lekko wadę wymowy, jeżeli byście, kurde, się byli ciekawi po prostu. 36,85 grama węglowodanów i cukru. Co oznacza, że naprawdę ta jedna puszka odpowiada chyba trzem puszkom Tigera pod względem cukrowym. Nie mówię tutaj o Tigerach z dodanym cukrem, bo tam chyba by wyszły dwie puszki, ale wow, jak to przy Red Bullu bywa. Żadnego białka, 335 tysięcznych grama soli, z witamin 26,8 mg niacyny i po 6,7 mg bądź mikrogram kwasu pantotenowego, witaminy B6 bądź B12.
Kuruba plus kwiat dzikiego bzu. To będzie ciekawe. Not gonna lie, to będzie ciekawe. Wyjdzie pewnie z tego z 17 minut. Ja jestem przekonany o tym, ok? Niemożliwe, żeby... Wow! To już kurde mocno pachnie, ale to jest niemożliwe, żebym ja się wyrobił w 15 bądź 12 minut. Boże, o czym ja myślę? 12 minut taki materiał, gdzie przez większość pierdzieliłem o tym, że Red Bull to ma strasznie takie popierdzielone smaki, albo że spierdzieliła mi się puszka. Kogo to interesuje, kurde? Oj, dzieje się. Powiem wam, dzieje się. Po pierwsze, jest zapach kwiatu czarnego bzu. Ja to zawsze zapamiętam. To tak fajnie pachnie. Czy to te nalewki, czy to te soki, czy to sam kwiat. No, to naprawdę jest fajny zapach. Jest tutaj. Nie jest tak intensywny jak zapach tej kuruby, czy nawet jakbym miał to podstosować pod kurubę. To i tak pachnie troszeczkę takimi gumami rozpuszczalnymi, ale no niekoniecznie o smaku kuruby, bo nie ma w ogóle na razie w Polsce czegoś takiego. Może kiedyś się doczcimy takie egzotyczne smaki, ale po pierwsze na pewno można wyczuć banana, po drugie jest taki tropikalny zapach, który no też jest. Trochę mi to pachnie też taki Mountain Dew. To jest naprawdę dużo się dzieje. I to jest jeden z naprawdę takich zarobistszych zapachów, jakie miałem do tej pory na kanale. Jeżeli, kurde, istnieje takie słowo jeszcze. Dobra, kolorystycznie, o ja pierdzielę. Nie chcę wyjść na hipokrytę, ale Red Bull jest znany z tego, że na przykład przy okazji kwiatu kaktusowego, owocu kaktusowego, ja myślę, że to będzie taki tradycyjny, zielony kolor, jak to kaktusy. Bęk, brązowy. To już były chyba wszystkie takie przykłady z góry. Mroźna malina w sumie jeszcze myślał Cube, że to jest, kurde, wiecie, taki normalny malinowy kolor, jeps, niebieski. Więc ja tutaj naprawdę nie jestem pewien, co ja mogę się tego spodziewać. Ja mogę tak, że to może być taki pomarańczowy bądź złoty. Bo skoro kuruba tak wygląda, no to no, w sumie może jeszcze, no to może taki ciemny złoty. Czy coś takiego. A nie, jednak jasny złoty.
Jest lekko mętny, ale to jest taki, dobra, w sumie taki upośrodkowany, jeżeli chodzi o odcień złota. Nie za ciemny, nie za jasny, idealnie w punkt. Kolor złoty. Najbardziej przypominający, kurde, mocz. Och, tak, porównania, no bo w końcu na przykład klasyczne. Dobra, nie pierdzielmy, nie chcę, żeby to trwało 20 minut. Spróbujmy tego Red Bulla Summer Edition o naprawdę niecodziennym smaku. Zawsze chyba Summer Edition Red Bulle były naprawdę popierdzielone. Jeszcze Winter Edition były w miarę normalne. Ostatnio wzięli figę jabłko czy cynamon gruszkę. To są jeszcze normalne smaki. Chociaż figi jeszcze nie widziałem, kurde, w żadnym napoju energetycznym. A to fajny taki eksperyment. Wow, ho! Co się dzieje? Ja pierdzielę! Woo! Nie powiem, czy pierwszy raz by to jest cukierkowy lekko smak Red Bulla, bo chyba w którymś tam smaku coś takiego było, ale bardziej Red Bull był nastawiony na taki bardziej naturalny, intensywny smak napoju, na przykład o smaku figi jabłka. To było naprawdę potężny kandydat, ale tu? Kurde. Pierwsze, co mi się nasuwa, to jakbyście Ricole, cukierki o smaku czarnego bzu, nawet dzikiego bzu, no dobra, no dziki czarny bez, no to wszyscy wiedzą, o co chodzi, ale właśnie te Ricole wymieszać z napojem multivitaminowym, może nawet nie multivitaminowym, ale o smaku marakujowym, coś takiego. I to nagazować i tak dalej, dodać trochę lemoniady typu Mountain Dew i mamy to. Ale banan? To jest kurde dla mnie zagadka. A, z tyłu. Jak zwykle to bywa. Tak, jest banan. Lekki banan, mega lekki. Tu chyba chodzi w tej kurubie, że ma być tutaj Większość smaku marakui takiej z dodatkiem lekkich cytrusów, wiecie, limonka, cytryna. A banan to ma być nie tylko z wyglądu, ale też taki lekki smak i tak dalej. Kurde, no powiem wam, że to jest naprawdę spoko. Jak zwykle Red Bull robi takie miksy, że naprawdę człowiek boi się naprawdę spojrzeć na przykład na tę puszkę, bo myśli sobie, co to jest, kurde? Kuruba? Jaki grzyb to wymyślił? Ja czekam naprawdę, aż zrobią Red Bulla o smaku duriana. Kurde, do czego by to doszło? No i w sumie, jakbym miał to pogrupować w procentowych wartościach, to kuruby na pewno jest tu więcej. Ja bym powiedział, że to jest takie 60%. A kwiat dzikiego bzu to daje takie właśnie 40% całej swojej mocy. Całej swojej cukierkowatości. No i cóż, moi drodzy, widzimy się następnym razem, nie wiem jeszcze przy czym. Ja jestem jak zwykle jak na szarym końcu, jeżeli chodzi o zrecenzowanie jakiegoś nowego smaku Red Bulla. Był chyba tylko jeden wyjątek taki. To był chyba Summer Edition o smaku świtośliwy. To wtedy ja byłem przed wszystkimi. A teraz już tylko trzymam się tyłów. Ale no co, no kurde, jak moja najbliższa żabka jest w Radomiu, no to co ja na to poradzę, kurde. To otwórzcie żabkę u nas, kurde, pójdźcie na priv. Ja wam dam namiary. Idealne sklepy u mnie stoją opuszczone. Kurde, idealne na podżabki. Ale kurde, wystarczy tylko chcieć. Ja bym otworzył, jasne, ale kurde, ja muszę chcieć. Ach, tam.